Siema, mówi trener Paweł. Dziś kolejny odcinek pytań i odpowiedzi, czyli Q&A. Oczywiście nie zapominajcie, żeby zasubskrybować mój kanał i zostawić wielką łapę w górę. I na początku chciałbym Was zaprosić na moje nowe szkolenie dla ochroniarzy pod tytułem Niebezpieczne sytuacje na dyskotekach. Czego możecie nauczyć się na tym szkoleniu. Przede wszystkim powiem Wam, w jakich butach wpuszczać na dyskotekę. Dowiecie się, jak kasować materiały z kamer, jak ogłuszyć chama, aby nie zrobić mu krzywdy, jak udzielić pierwszej pomocy po cepeliadzie oraz jak wypracować przewagę psychologiczną. Dobra, jedziemy z pytaniami od widzów. Pierwsze pytanie. Dlaczego trener uważa, że biceps to najważniejszy mięsień? To bardzo proste. Biceps jest jak portfel i jak penis. Im grubszy i większy, tym bardziej przyciąga kobiety. A ponadto pełni także funkcję psychologiczną. Im większy, tym bardziej chamy się nas boją. Jakie zachowania nie przystoją dla mężczyzn na siłowni? No to będzie to przede wszystkim noszenie rękawiczek na siłowni, noszenie leginsów, które uciskają nasze jądra i obniżają poziom testosteronu. Będzie to wykonywanie ćwiczeń typu hip thrust czy odwodzenie na maszynie oraz używanie ręcznika na siłowni. Kolejne pytanie. Czy należy bać się sztucznej inteligencji? Oczywiście, że nie należy, ponieważ jak wiadomo, większość inteligentów jest chudych i słabych, a co może nam ktoś chudy i słaby zrobić? Nie ma co się bać moim zdaniem. Kreatyna. Jak prawidłowo powinniśmy suplementować kreatynę? No to kreatynę powinniśmy suplementować przede wszystkim w formie kąpieli kreatynowych w gorącej wodzie. Gorąca woda po prostu pozwala nam na to, że otworzą się nasze pory w skórze i ta kreatyna wsiąknie przez te pory do naszych mięśni. A normalna suplementacja doustna po prostu ta cała kreatyna rozpuszcza się wtedy w kwasie żołądkowym, więc moim zdaniem dużo lepszą formą są kąpiele kreatynowe, czy na przykład wdychanie oparów z kreatyny poprzez wysypanie kreatyny na mokry ręcznik na gorącym kaloryferze na siłowni, dzięki czemu cały czas ta kreatyna paruje i utrzymujemy wysokie stężenie anaboliczne kreatyny w powietrzu. Kolejne pytanie.
Dlaczego weganie są chudzi? No to już wiele razy o tym mówiłem, ale kolejnym powodem będzie to, że jak wiadomo na siłowni większość ławek czy większość maszyn obitych jest skórą, no i weganie po prostu boją się na nich ćwiczyć. Czy należy myć się od razu po treningu? Moim zdaniem nie ma to sensu, ponieważ gdy nie umyjemy się po treningu, nasz organizm jest spocony, oszukujemy go, on cały czas myśli, że jesteśmy na treningu i dzięki temu procesy anaboliczne w naszych mięśniach trwają dużo dłużej, aniżeli wykąpalibyśmy się od razu po treningu na siłowni. Ponadto, gdy chłop jest spocony po testosteronie, to ten pot po prostu działa jak naturalne feromony i przyciąga do nas kobiety. Kolejne pytanie. Jakie są korzyści wynikające z ćwiczeń? No to przede wszystkim będzie to większa pewność siebie, bycie ogromnym, zwiększenie powodzenia u kobiet i wzbudzanie strachu u chudych. Kolejne pytanie. Jakie są podstawy treningu kobiet? No to będzie to przede wszystkim to, aby nie jeść po 18, ponieważ wszystko, co zjemy po 18, zamienia się w tłuszcz w przypadku kobiet. Będzie to trenowanie tylko i wyłącznie pośladków, brzucha oraz nóg, ponieważ trening górnych partii ciała powoduje to, że kobieta może zamienić się w mężczyznę, oraz uczęszczanie na zajęcia fitness po to, aby cały rok wyglądać tak samo. Kolejne pytanie. Jak można zrobić masę na diecie wegańskiej? Nie można. Kolejne pytanie. Jakie są benefity treningu nóg? No to znalazłem tutaj jeden benefit. Będzie to po prostu łatwiejsza ucieczka przed wielkim chłopem. Kolejne pytanie. Jakie trener poleca formy ruchu poza siłownią? No to jako cardio mógłbym polecić jazdę na hulajnodze elektrycznej, no i oczywiście spacery z auta na siłownię i z powrotem. No i oczywiście ostatnie pytanie. Ile powinien trwać trening? Jak najdłużej. Można to porównać z budową domu. Im więcej pracujemy, tym więcej zbudujemy. Jedyną kwestią różniącą te dwie rzeczy jest alkohol, bo jak wiadomo, bez alkoholu żaden dom nie powstanie. Za to w przypadku treningu siłowego jedno piwo to miesiąc treningów w plecy. W tym Q&A to już wszystko. Pozdrawiam Was, trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego i użytku sterydów. Nie zapominajcie, że ruszyła już moja strona www.wielkichłop.com, gdzie można zdobyć merch dla wielkich chłopów i koszulki, które można prać w kreatynie. Pozdro.